Cześć wszystkim, witam ponownie. Oto ja i głowa mamusi! Cześć, ale się słodko bujasz. No ty się tylko bawiłaś, masz rację. Gdzie idziemy? Nigdzie tutaj. Dobra, przy sprincie jeszcze bardziej słodko się bujasz. Nie czytamy gazety, schodzimy na dół. Tak mi się przynajmniej wydaje. Nie, tu nic, tu nic. Idziemy dalej. A, musimy wyjść z domu. Okej. Kurczę, musicie mi wybaczyć ten telefon. Czekam na dosyć ważną wiadomość, więc muszę mieć to odpalone. Nie damy rady na rowerze jechać. To idziemy sobie z buta. Chociaż jak na moje lepiej było to do studni wrzucić bądź spalić. Ktoś tu już nawet świeczki zapalił. Gdzie podążamy z tą głową? Mapa. Cele. Pozbądź się głowy. Nie wiem, jezioro? Cośkolwiek tutaj? Jakieś łany rzepaku. Tak jak myślałem, studnia. Nie, tu jest jakiś list. To maki, a nie rzepak. Nie było tematu.
Pokazuje mi cały czas ten mostek dziwny. Wróćmy tam, zobaczymy. Przepraszam, ale cała twarz mnie swędzi jakoś. Nie potrafię przed kamerą, muszę się jeszcze to nauczyć. Okej, czyżby świeczki wskazywały mi drogę? Tak. Cześć, młoda. Okej. Łopatujemy coś, czy... Wywołaj zdjęcie płodu. Czyli musimy znaleźć jakiś generator.
È tornata la luce. Ora posso sviluppare quei rollini, sperando di trovare quello che cerco.
A, okej. Czyli to matka zabierała prąd, jej mistyczna energia. Wystarczyło matkę zakopać pod ziemią i wrócił prąd. Nie słuchajcie to tak dosłownie. To tak nie działa. Wiem, że każdy z was chciał być Batmanem, ale przeszłość Bruce'a Wayne'a nie jest dobrym pomysłem. <laughs> Ja tak serio to. Wiecie, że żartuję. Czy nie wiecie, ale pewnie się domyślacie. Przepraszam na chwilkę, ale muszę odczytać.
Tornerò da te, Marta. Insieme sistemeremo tutto. Io e te.
Już jestem, wybaczcie. Nie będę tego wycinał. Okej. Szukamy zdjęć mamuśki. No okej, mamy to. Musi być w idealnej ostrości.
Zmiana muzyczki, coś tu się może zadziać. Okej.
Allora è vero. Ho ucciso io mia sorella. Ho fatto di tutto per nascondere la realtà. Ho ucciso mia madre.
Co?
Ma lei era innocente. E io? Il mostro sono io, non lei. Non merito di vivere un secondo di più.
Co?
Forse le rivedrò e potrò cercare di farmi perdonare. E se dopo la morte non c'è nulla, sarò almeno libera da questa sofferenza.
Okej.
So che non è giusto, ma non posso.
I cyk.
Non ce la faccio più.
Nara.
Sparai d'istinto a quel soldato, colpendolo in piena testa.
Instynktownie strzeliłam do tego żołnierza, trafiając go prosto w głowę.
Ma non fu una buona idea.
Ale to nie był dobry pomysł.
Non era venuto da solo, ovviamente. Quando entrarono gli altri,
Oczywiście nie przyszedł tu sam. Gdy weszli inni, zamknęłam oczy.
sentii un grande trambusto e poi un dolore acuto al ventre.
Słyszałam dużo zamieszania, a potem poczułam ostry ból w brzuchu.
Mi stavano prendendo a calci mentre uno di loro cercava inutilmente di convincersi che il soldato a terra fosse ancora vivo.
Kopali mnie, a inny na próżno próbował przekonać siebie, że żołnierz leżący na ziemi wciąż żyje.
Mi colpirono sulle costole, sulla schiena e sullo stomaco.
Uderzali mnie w żebra, plecy i brzuch.
Non riuscivo a respirare e allo stesso tempo avevo il primitivo.
Nie mogłam oddychać, a jednocześnie czułam potrzebę wymiotowania.
Fu ordinato di mettermi su una sedia, legata talmente stretta che non sentivo più né le mani né i piedi.
Otrzymali rozkaz posadzenia mnie na siedzeniu. Związali mnie tak mocno, że nie czułam rąk ani stóp.
Sulla sedia accanto a me c'era mio padre.
Na siedzeniu obok siedział mój ojciec, związany i zakneblowany.
Respirava, ma sembrava privo di sensi.
Oddychał, ale wyglądał na nieprzytomnego.
Quello che comandava cominciò a farmi delle domande. Mi picchiava sul viso e sulla testa con un piccolo bastone, così forte che pensavo che mi si sarebbe spezzata la testa.
Mężczyzna dowodzący zaczął zadawać mi pytania. Ciągle uderzał mnie w twarz i w głowę jakąś krótką laską. Uderzenia były tak silne, że myślałam, że pęknie mi czaszka.
In bocca il sapore del sangue e pezzi di denti.
Wszystko, co czułam w ustach, to krew i połamane zęby.
Muovendo la lingua sui denti pensai che non avrei mai più potuto sorridere.
Przejechałam językiem po zębach, myśląc sobie, że już nigdy nie będę mogła się uśmiechnąć.
Pensiero frivolo, dolorosissimo.
Być może to frywolna myśl, ale mimo wszystko bolesna.
Parte del labbro superiore era piegata e arrugginita.
Część mojej górnej wargi była rozcięta i zwisała.
La lingua e il labbro inferiore cercavo stupidamente di rimetterlo al suo posto.
Nierozsądnie próbowałam ją ułożyć z powrotem na miejsce, używając języka i dolnej wargi. Zwymiotowałam.
Mi costrinse a confessare che mio padre svolgeva non so quale tipo di attività all'interno dell'esercito tedesco.
Zmuszali mnie do wyznania, że mój ojciec przeprowadzał różnego rodzaju operacje w armii niemieckiej.
Io non ne sapevo nulla. Provai a spiegare, ma quelle botte.
Oczywiście nic o tym nie wiedziałam, więc próbowałam wyjaśnić, ale te uderzenia, zrobiłabym wszystko, aby je powstrzymać.
Avrei fatto qualsiasi cosa per fermarlo. Qualsiasi cosa.
Cokolwiek by to było.
Appena confessai, il generale disse: «Sono bastati due schiaffi e hai venduto tuo padre, puttana tedesca!»
Zaraz po tym, jak powiedziałam im, co chcę usłyszeć, generał powiedział: wystarczyły dwa klapsy i sprzedałaś swojego ojca, ty niemiecka dziwko.
E ordinò di sparare. Un attimo. Neppure cambiò posizione.
Później kazał rozstrzelać mojego ojca. Zajęło to mniej niż chwilę. Nawet się nie poruszył.
Poi indicò uno dei soldati e poi indicò me.
Wskazał na jednego z żołnierzy, a potem wskazał na mnie.
Era arrivata la mia ora.
Nadszedł mój czas.
Uscirono tutti, tranne il soldato che aveva vendetto.
Wszyscy odeszli z wyjątkiem żołnierza, który miał nieprzyjemne zadanie wykończenia mnie.
Volevo morire forse, ma non così.
Chciałam umrzeć, ale nie w ten sposób.
Il terrore mi pervase.
Ogarnął mnie strach.
Sentii il rumore del mio corpo che evacuava.
Niemal słyszałam dźwięk ewakuującego się ciała.
Avevo la pistola puntata sulla fronte.
Miałam broń wycelowaną w moje czoło.
Non riuscivo a guardarlo in faccia.
Nie mogłam spojrzeć na jego twarz.
Puzzavo. Mi sentivo indegna.
Śmierdziałam, czułam się nieprzyzwoicie.
Vidi che spostò volontariamente la pistola e sparò senza colpire.
Potem celowo przesunął broń i strzelił, nie trafiając we mnie.
Gli avevo fatto pena.
Zlitował się nade mną.
Era scritto da qualche parte che io non dovevo morire.
Musiało być moim przeznaczeniem nie umrzeć.
Tagliò rapidamente le corde e mi spinse a terra dicendo ad alta voce: «Ecco fatto!
Rozwiązał mnie i pchnął na ziemię, mówiąc głośno.
La puttana tedesca è sistemata!»
Zrobione. Niemiecka dziwka została załatwiona.
Rimasi immobile e lui se ne andò.
Zostałam w bezruchu na ziemi. Wyszedł, a ja znowu zemdlałam.
Svenni nuovamente. Quando mi risvegliai non sapevo più cosa fare. Ero completamente vuota e il dolore dominava su tutto.
Gdy odzyskałam przytomność, nie wiedziałam, co robić. Byłam zupełnie pusta i wszędzie czułam ból.
Erano tutti morti. Ero sola al mondo.
Wszyscy nie żyli, zostałam teraz sama na świecie.
Provai il desiderio di sentire la loro voce un'ultima volta nel registratore del padre, sempre che i soldati non l'avessero distrutto.
Poczułam chęć usłyszenia. Usłyszenia ich głosów po raz ostatni na magnetofonie taty w ciemni. To znaczy zakładając, że żołnierze go nie zniszczyli.
Ora la sveglio e confesserà. E come se confesserà?
Cosa fai con quell'arma? È pericoloso. Abbassala.
Parla! Dimmi tutto adesso! Dimmi che cosa hai fatto!
Va bene, va bene, tranquilla. Ti racconto tutto. Ho trovato quello strano biglietto al risveglio e ho capito che c'era qualcosa di sbagliato, qualcosa che andava oltre le tue normali stranezze. Sono venuta a controllare, ma in camera da letto non c'eri. Parlavi del lago, mi sono preoccupata, quindi ho chiamato tuo padre e siamo venuti a vedere cosa succedeva. Ti abbiamo trovata seduta in biancheria intima sulla riva del lago. Ripetevi che non era successo niente e cose del genere. Ti ho abbracciata per cercare di consolarti, ma tu non hai più parlato per giorni. Cosa ti succede?
Tu dovresti dirmi cosa succede. Non sarò certo io ad andare in manicomio.
Non avrei mai voluto, ma ho paura che Tu possa farti del male. Ti stavi facendo veramente del male davanti al pianoforte. Cos'altro potevamo fare?
Tu hai ucciso mia sorella. Ora hai paura e ti inventi delle storie. Non è vero, forse? Ma non ci casco questa volta.
Ma cosa stai dicendo? Tua sorella? Ti prego, no. Io stavo male, non sapevo quello che dicevo. Sono passati così tanti anni. Eri piccola allora. Pensavo che quella follia fosse dimenticata. Per tutti.
Devi stare zitta! Non parlare, non dire più niente.
Cosa fai, figlia mia? Perché vuoi rovinarti la vita?
Non sono stata io a sparare, mamma. Non sono stata io. Non sapevo più chi ero.
Aha.
Si era sgretolato tutto.
Już nie wiedziałam, kim jestem.
Avevo paura di me stessa.
Wszystko się rozpadło. Bałam się sama siebie.
Mio Dio, era terribile.
O Boże, to było straszne.
Ero sempre stata convinta di essere addirittura troppo buona, e ero diventata la nemica di me stessa.
Zawsze byłam przekonana, że jestem dla siebie za dobra. Ale teraz stałam się swoim własnym wrogiem.
Il pericolo ero io.
Stałam się zagrożeniem.
Cosa avrei dovuto fare?
Co powinnam była zrobić?
Il pensiero andò al teatrino.
Pomyślałam o teatrze lalek w moim starym pokoju.
Lì potevo ritrovare qualcosa in me.
Tam może mogłabym odnaleźć coś w sobie.
Così mi precipitai a giocare di nuovo.
Pobiegłam, żeby znowu się nimi pobawić. Serio? Wszystko spoko, ale ten teatr średnio mi. Starego zabrali? To się może jeszcze przydać.
Mamma stava per morire partorendo. Questo è quello che mi rimane dei racconti della mamma, della tata e del babbo. Della mia infanzia a casa ricordo poco o nulla. Devo provare. Forse sono proprio lì le cose importanti che dovrei sapere. Come va, signora? Sento un dolore fortissimo. Le serve nulla, signora? Ci siamo, è giunto il momento.
Tutto è pronto. Aiuto, qualcosa non va. Eric, aiuto! Irene sta male! Come stai, tesoro? Sempre più debole. Dottore, corra! Irene sta male! Tranquilla, Irene, questi dolori sono naturali. Spinga, Irene!
Walczymy o dziecko? O tak. Mógłbym być lekarzem, już to robię idealnie. Mamy pierwsze brzydkie bobo.
È nata! È nata!
Może to dziwne, ale ta figurka kogoś mi przypomina.
Sto male.
Pewnego takiego austriackiego akwarelistę.
Sento andare via. Andrà tutto bene.
Czekaj, czy dobrze rozumiem? Nie było drugiego dziecka?
Povera mamma, ha sofferto tanto. Io l'ho fatta soffrire tanto, fin da quando sono nata. Mamma, ho sete! Hai appena bevuto, piccola rompiscatole.
Mamma, ho fame.
Non è ora di mangiare, insopportabile piagnucolona.
Pogłaszczemy parówkę z nogami.
Mamma, devo fare pipì.
E io cosa posso farci? Non mi esasperare.
Mamma, ho sonno.
Basta adesso! Vai in camera tua! Sparisci dalla mia vista! Non ti sopporto più!
Ah!
Te la farò pagare! Le mani non bastano questa volta! Te lo dovrai ricordare per sempre!
Mamma, io non volevo, non volevo. Non mi picchiare, ti prego.
I cyk, laską starego.
Mamma, io non volevo, non volevo. Non mi picchiare, ti prego.
No i tak się stało, że przestała mówić.